Rafał, zapraszam cię na koło wstydu. Tu jest. Będziesz skakał na skakance,
O nie!
a ja będę zadawał ci pytania.
O nie!
Seria pytań. I teraz uwaga, Asia, to od razu tłumaczę zasady wam obojgu.
Dobrze?
To będą pytania typu tak lub nie. Ale po pierwsze, nie możecie odpowiadać tak, nie. To są zakazane słowa.
Już nie rozumiem.
Musicie jakoś inaczej. Nie możecie odpowiadać kluczowym słowem z pytania. Przykład. Czy kobiety mogą głosować? Mogą. Błąd. Bo mogą było w pytaniu.
Czy to miało być o kobietach sukcesu?
Cicho! Trzecia rzecz. Odpowiedź nie może się powtórzyć w rundzie. Czyli jak masz serię pytań, nie możesz na każde odpowiedzieć tym samym słowem.
Rozumiem.
Gotowy?
Możliwe.
Alright. To lecimy. Skacz, a ja ci zadaję pytania. Skaczesz?
A, no już.
No. Czy honoraria za wygraną walkę...
Skucha!
Czekaj.
A, jaki żart!
Przepraszam. Jeszcze raz, no. No.
Ty mi zrobiłaś, czy ja zahaczyłem o coś?
Zahaczyłeś. O ten brud pod kanapą.
Zahaczyłeś strasznie. O tylny ekran. No.
No.
No, skacz.
Czy juwenalia?
Musisz...
A, nie.
Nie. Czy trudno jest prowadzić restaurację?
Rzadko.
Czy to prawda, że do każdego rachunku powyżej 200 zł dorzucasz napisaną przez siebie rymowaną fraszkę?
Możliwe.
Dobre, zaliczam.
No co? No nie zalicz mi, kurwa!
Czy zatrudniasz tylko niższe od ciebie osoby?
Kłamstwo.
Czy to prawda, że twoi kucharze w każdy dzień, pierwszy dzień miesiąca muszą nosić stroje ze Star Wars?
Zmyślili to.
Czy to prawda, że otwierasz filię komediowej w Zgierzu?
Nie ma takiego miasta.
Okej.
Ale jest kurwa cardio słabe.
No.
Ua! Paweł nie będzie dumny.
No, a jutro walka. <laughs> Dobrze. Pierwsza runda za Rafałem. Rafał, masz, policzę ci, masz
17 punktów, ja liczyłem.
0 punktów.
3 punkty masz.
3 punkty dla czarnego fortepianu.
Asia, zapraszam cię.
O ja
Pamiętasz zasady?
Tak.
Okej.
Jak po dobrych oczepinach, bo mi się koszula wyciągła.
A mam wygrać czy przegrać?
Słucham?
Mam wygrać czy przegrać? Dać mu szansę?
Masz wygrać. The winner. Będą 4 rundy, możesz, wiesz, w pierwszych dwóch pokazać, kto jest mistrzem, a potem z litości przegrać na przykład ostatnio.
I w butach będziesz skakać?
Dobra. Czy honoraria za wygraną walkę są wypłacane w kasztanach?
W czekach. Wy, powiedziałam. Przegrałam.
To nic, to nic.
Dobrze.
Jeden punkt. Czy pas mistrza... Skakać nie umiesz?
Uważaj, Kacper.
<laughs> Czy pas mistrzowski jest zapinany na rzepy?
Może być.
Naprawdę?
Tak, bo ma klamry i ma też.
Powiedziałaś tak, jest -1.
Ale...
Skurczybyk.